Zanim rozpoczniemy ten odcinek, to chciałbym serdecznie podziękować klubowi Heaven, bo wczoraj mieliśmy okazję się tam bawić. Pozdrawiam Grażynę, Gosię, Agnieszkę, Halinkę, Madzie.
Także siemano, witajcie na moim kanale, jestem Justek, ze mną oczywiście Czajnik, ze mną oczywiście Ostry, ze mną oczywiście zwykły kibic i dzisiaj robimy draft youtuberów, czyli na bramce mamy z 12 youtuberów, kto trafi na więcej subów, followów czy czego.
Największy zasięg po prostu wygrywa. Chciałem powiedzieć, że wiecie, jak to jest, im większe auto, tym ma mniejszego tego.
Ale to nie jest auto, stary, to nie jest auto, wiesz, że to nie jest auto?
To działa tak samo.
Ja nie mam czapki.
Nie ma czapki, bo nie ma...
Ja nie wiem, o co chodzi, ale zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i wpadnijcie też na kanały do chłopaków, bo też nagraliśmy filmy. Link w opisie, zaczynajmy.
To dlaczego ja pierwszy?
Masz najwięcej subów.
Dobrze!
Strzelamy kolejnością z subami, czyli Czajnik, ja, Ostry, zwykły.
Bo jeszcze jest z nami Bartek.
Siema.
To chodźcie w ogóle, zobaczmy, kto tu jest.
A no tak!
Lećmy od tej strony. Friz to jest dobry zawodnik, bo on na każdym socjalu ma kilka milionów.
Kiedyś Friz grał w piłkę z Adrianem, a tu macie grał i tak...
Pozycji, z których będziemy strzelać. No powinien się nazywać Rezigiusz, największy Squid Game w Polsce.
A, Wersów jest niżej.
Kolejny youtuber, Denis Rozyniak.
On jest spoko, on jest spoko.
Kolejny youtuber, Ostrego pomijamy, Lexy Chaplin.
Na TikToku 2,6 miliona!
Na Instagramie 1,8 miliona!
A na YouTubie druga część u mnie na Instagramie.
Dobra, jest zwykły, tylko tu jest błąd, bo on też ma TikToka. Wpadnijcie na TikToka.
Konop do góry nogami.
Znaczy Konop miał tutaj być dzisiaj z nami, ale mama nie wypuściła go z pokoju, musi siedzieć i nagrywać i montować.
Ja muszę nagrywać newsy.
Kurwa, pomidorówkę będę jadł, kurwa.
I jak mówi Konop?
Zostawcie łapkę w górę, bo jak nie, to przyjadę i walnę ci z kałacha. Jak bijecie 100 k 24 godziny, to się pierdolę na łyso.
I naprawdę myślicie, że to zrobię?
No.
Nie wycinajcie tego, ale jedziemy mocno, co?
Tromba jest spoko.
Tromba jest...
Lećmy dalej, Marcin Dubiel. Wardęga najlepszy.
Nie no, Wardęga
najlepszy.
Wardęga,
content Wardęgi.
Wardęga.
Status dupy wylizana.
No i Flash to gówno tam z tyłu gdzieś pieprzone wisi, bo nawet na bramce nie ma swojego honoru, żeby zawisnąć, więc w sumie tyle. No przecież to gówno, ja nie będę z nim rozmawiał, stary.
Ty jesteś drewniany!
Olaf, krótka sprawa, pod tym filmem. Moi fani klikają łapki w górę, twoi w dół. Nic więcej, zobaczymy.
Zobaczymy, kogo jest więcej.
Liczby zweryfikują.
Tak jesteś mocny, kurwa.
Czemu piłka?
To jest za ślisko, że ej, wy będziecie wiedzieć, że jest ślisko i będziecie uważać.
Stary, no ale jak nie chcesz brać udziału, to idź do pokoju Konopa, pomożesz mu montować.
Nie spodziewałem się, że tu jest tak ślisko.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langustę
Dobrze idzie, panowie. Ale jak rozmawiasz z widzami, to ręce z kieszeni wyjmij,
tak, troszkę naprawdę,
Ale z widzami jak rozmawiam, to ja mam szacunek, ja rozmawiam z wami teraz.
Następne pytanie, proszę.
Konopa!
Twój swego!
Konopa.
Weź se go, chłopie, całe szczęście.
Ale patrz, ej, Justek to jest taki konop trochę, patrz.
Tego konopa.
Ale on skserował moje okulary.
Meanwhile.
Swojego sklepu tutaj wrzucę.
Okej.
Ej, dobra.
Czy możesz przestać rzucać tymi śnieżkami?
Stary, w co my gramy?
Stary, ile ty masz lat? No nawet miliona nie ma, ty.
Nie rzucaj tymi śnieżkami!
Przestań rzucać tymi śnieżkami!
Wardęga ma najwięcej subów.
No dobra.
Nie ma!
O, jak on jest znowu nie trafił.
Ale stabilnie.
Oj. Wardęga! Czy pani wyjdzie Sylwek?
Dubiel, dubiel.
Ulala.
Ej, to jest nie fair, stary, bo to jest jego odcinek i on tylko będzie kopał?
No i on wygrywa, jak zwykle.
No.
Ma dobre zasięgi.
Czego nie można powiedzieć o kontencie.
Tu półtora, tu 2, 3, tu. To jest tak, 5,5.
Tematyka.
O nie!
Dobra, patrz, jak się ślizgamy robi.
Może być. Ja go szanuję, że on jeszcze pomimo tego, jak mu idzie, że dalej próbuje. Naprawdę, to doceniam. Dobra, robimy z tym ślizgiem?
Dawaj zgredzie.
Tak biegnie jak Mikołaj jakiś ty.
Jestem byłym zawodnikiem B klasy i dla mnie liczy się to, żeby trafić bramkę, a nie pajacować i kopać w jakieś karty z youtuberami.
Ja potwierdzam to, że ja mam 3 gole.
No ale też trafiłem w bramkę.
Dobra, boss robi setę, patrz.
Pa na to, pa na to.
Poczekaj, ja cię wystartuję.
Kurde!
Ale widać, że Ostry kiedyś miał predyspozycję na profesjonalnego piłkarza, nie?
Ej. On
On kiedyś będzie tym piłkarzem ekstraklasy. Naprawdę.
No,
No i zobaczycie za 5 lat, kurwa.
Naprawdę. On...
My po 8 strzałach mamy generalnie...
Konopa i Dubiela.
Dawaj, gościu, bo będziesz płakał i co się zrobi?
No i chociaż to jest spa.
Jak zwykle tego zwykłego kibica atakuje.
Weźcie to na fame? Podpisana walka na fame. Justek zwykły kibic.
Zróbcie mu twarz Wojtkego i teraz. Dziękuję, Wojtek.
Rozrewolweryzowany rewolwerowiec z rozrewolweryzowanym rewolwerem.
Dobra, jaka teraz runda?
Trafiamy coś.
Dobra, dawaj. Dobra, ty.
Dawaj. Dobrze, był trąba.
Kurde, trąba jest... No po co tak robi, nie?
Ej, nie, dobra, nie bierzesz go.
Zostawiasz. Za to w twarz.
No to nie.
Trąba ma... Tutaj na TikToku nie ma miliona?
Co, kurki lesz, nie?
Nie robiłem karty.
Zwykły.
Tak się gra.
No my dobrze graliśmy. No oni strzelili więcej bramek, ale my lepiej graliśmy piłką.
No to trzeba to powiedzieć, no ale no i co?
Ja mam Olafa.
<laughs> Nie, ej, ludzie robi bałwana, ty im
No
Sorry, sorry, sorry.
niszczysz?
To jest naprawdę jakiś stary...
no.
Nie niszcz im bałwana, ej!
Ej, postawcie go tutaj, żeby on...
Olaf powinien stać obok Olafa.
No.
Olaf stoi obok Olafa.
Ja upoluję tego Wardęgę, kurwa.
Nie chcę go!
On niby trafia, nie? Ale wartość tych jego kart to jest k***a tutaj.
Stary.
Ja pierdolę. Państwa, no patrzcie na tych pajaców, co oni robią. Czy to wymaga komentarza jakiegoś? Jak tak, to napiszcie.
Ej, ja chciałem powiedzieć, że przed chwilą tam z Justkiem byliśmy, dotykaliśmy wersów, ona jest cała mokra. Nie dziwię się, ona mokra na zasięgi była na Friza, teraz jest mokra na zasięgi u mnie.
Ja bym poprosił, żeby mnie wyciąć z tej wypowiedzi, żeby mnie nie łączyć z tymi słowami.
Nope. Ej, a mnie nie ma tutaj?
O nie, jesteśmy zgubieni.
Ej, czemu mnie nie ma tutaj? Dlaczego? Halo, kto to organizował?
A ty jesteś tym? YouTuberem?
Chłopie.
Panowie, ale nie krzyczcie tam, proszę.
Chwila, ej, cisza, ej, halo.
No na planie jesteśmy, tak?
Mogę zdjęcie?
No pewnie, ale później, tylko teraz
Ale nie krzyczcie.
Dobra, ja w końcu upoluję tego Wardęgę. Jak ja go upoluję, to rozpierdolę ten odcinek.
Jak powiedział, tak zrobił. Kurde! Wardęga spadł.
Teraz strzelałeś ty?
Tak.
A z jakiej racji?
Ja nie strzelałem teraz.
Dobra.
Nas jest czterech i nie umiemy zapamiętać, kto jest po kim.
Dobrze, wymyśla teraz rundę.
Słabszą nogą, słabszą nogą.
To ja wymyślam, bo ja jestem pierwszy słabszą nogą.
No szybko,
Zwyczajki!
Kopię.
Dobrze.
Czemu ty w siebie cały czas strzelasz?
Wymyśliłem, jak trafić.
Jeszcze raz, bo wróciła. Jeszcze raz.
To nowość.
To chyba widać, że jest left foot.
Proszę, na ślepo? Nie ma problemu.
Uwaga.
Widzisz mnie?
Nie ma problemu.
Dawaj, wszyscy. I jeszcze krok do przodu, taki jeden. Dobra, masz i teraz stary ładujesz.
Jest jak zawsze, no.
Jej!
Trafiłem kogoś?
Największy Squid Game w Polsce, mordo, co jest? Nie trafi, nie.
Przecież walnąłeś taśmę, stary.
Stary, walnąłeś taśmę. Ale go oszukaliśmy, stary.
Nie wiem, dalej nie wiem. W podwójnej czapce teraz jest ten.
Podwójna czapka i zwykły z tyłu.
Zagadnijcie kogo to. Ciebie. Ciebie!
Ja cię kręcę! Ale coraz bliżej, widzowie, coraz bliżej!
Trafię w tego Wardęgę teraz.
Żeby ty masz teraz więcej, stary, tych wszystkich liczb.
No wiem, no wiem, no.
8, 9 milionów.
Łatwo.
Zobaczcie, kogo ma ostry. To tak wygląda całkiem solidnie, nie? Zobaczcie, kogo mam ja. No nie mówię, że to jest złoto, no ale wygląda całkiem solidnie.
Ale moja...
A teraz spójrzcie, kurwa, na to, co tu leży. Ej, to tylko mnie brakuje chyba, żeby to było jeszcze bardziej gówniane.
Patrzcie na moje karty.
Ale blisko, troszkę wyżej by było Olaf.
Szybka teraz taka rundka. 4 piłki i wszyscy strzelamy.
O, nitrozyniak!
Ja lepiej!
Na pół!
Ja lepiej!
Tylko lepiej!
No jak ja lepiej!
Lepiej, lepiej, lepiej,
Ale z
To na pół, to na
lepiej.
tobą mogę na pół,
pół.
Na pół, na pół.
z tobą mogę na pół, stary, nie ma problemu.
No.
Możemy potargać?
No dobra.
Możecie.
No na pół, stary, dawaj.
Kurde, obrazisz się Nitro? Jak tak, to sorry.
Trochę krzywe to było.
No dobra, mi wystarczy jego twarz, a ty sobie weź jego resztę. Ej, Nitro, ale jak coś to sorry, nie? Nie, nie? No offense, no offense? Gry, gry, gry.
Nie ma!
Prawy Lexi.
Nie.
Ej!
Patrz pierwszy, patrz pierwszy. Dobra, już nie.
No nie, no dawaj z pierwszej, stary.
Patrz, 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 drewniaczek, patrz! Ricardo!
Co to się stanęło?
Walisz to zwykły! Zwykły!
Kogo?
Zwykły siebie, stary! Dumny jesteś z siebie?
Tak, mogę kończyć ten odcinek, podnij się do mnie.
Ja celuję w tą wersę cały czas.
Dawaj.
Jest to mój idol też, jak Wardęga i Friz. Ej, jakie widły! Ten jak się zrobił, patrz, ej, wystaw.
Tyle przecież! Przewrota, przewrota! Oj! Aj! Pierwszy czajnik! Aj, dawaj! Co następny? Ale co ty?
Przynieś tamtą od razu, przynieś tamtą.
Przewrota! Przewrota! Ibrahimowi! Aj!
Mati, daj na woleja.
Ojej, Bartek!
Przez nogi?
Czy? Naprawdę?
Wróciła, ej!
No, nie był.
Zrobisz być pokonany.
Natsu zeszło.
Ej, a ciekawe co na to Vera, że ty trafiłeś Natsu. Ty znasz bardzo dobrze Natsu, co możesz o niej powiedzieć?
Pracowita, ambitna, kocham ją, super.
Werka, błagam, proszę.
Od razu, stary.
Od razu, od razu, od razu, od razu.
Od razu, od razu. O nie, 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 nie.
Od razu, od razu.
Nie. Tak, od razu, od razu, od razu, od razu, od razu.
Od razu, dawaj, dawaj, dawaj piłę, ja od razu.
Dzięki, stary, dzięki.
Na pół?
No, ja jej nie chcę, chcesz ją?
Ona powinna zdecydowanie powędrować w ręce zwyklaka.
Tak.
No.
To jest
Nie,
Tak.
prezent, to jest prezent,
To jest
nie,
stary, ona jest twoja.
prezent, stary, tak.
Ona jest twoja, stary.
Chciałeś na pół.
Masz.
nie.
Czajnik, wybieram cię.
Co? Dobra.
Jest! Czajnik wybrany!
The money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
No nie.
Ja mam czajnika. Jak to ma najwięcej youtuberów? Dziękuję.
Uwaga, show must go on.
Krzysiu tam jaki tryhard liczy, kurwa, ile ma tych.
Liczę, czy Friza mi się opłaca trafić. Już nie ma szans, żeby to wygrać.
No wiem, stary.
Już to wygrałeś, stary.
Wersow podarowaliśmy zwyklakowi, chciałem powiedzieć.
Tak?
No oczywiście, że tak.
Okej.
Nie, ja nie biorę jej. Nie no, nie no, są zasady po to, żeby ich przestrzegać w tym przypadku.
A ty jesteś każdego innego, to byś wziął z pocałowaniem ręki. A Wersow?
No tylko nie jej.
Dobra, to strzelam we Friza.
O, ten tylko na suby, stary.
Może ty nie mów, co strzelasz.
No.
Dawaj, dalej, dalej.
Ty naprawdę nie umiesz kopnąć.
Wymieńmy się kolejką i ja tylko strzelę, żeby ci udowodnić. Nawet nie zabiorę tych kart.
Okej, no proszę bardzo. Proszę bardzo.
Ale...
Co? Tak, to stary, ja 10 razy trafiłem obok czajnika i co? I co?
No. Pragnę przypomnieć, że Ostry to za 5 lat gra w Ekstraklasie, nie?
No właśnie.
Karty
No, bo za kolejką to się nie liczy, stary.
było. Cykło.
Miałeś tylko pokazać, stary.
Dzięki, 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 stary, dzięki.
Nie, nie!
Nie ma!
Czemu nie trafiłeś, to nie wziąłeś go?
Laksy. Dawaj.
Bo mówię, że w kolejce to się nie liczy.
Okej, fajnie.
Nie, dobra, bierz go.
Nie. Nie. Strzelaj, strzelaj Friza, strzelaj Friza. Długo go nie utrzymał, on się jeszcze jakieś pół na godzinę, stary.
Jeszcze raz.
Dawaj, strzelajcie, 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 strzelajcie.
Czekaj. Dobra, czyli został Olaf, to i tak się grałem, nie?
Dawajcie go tak zostawimy może.
Kto se przyjdzie pierwszy, to se weźmie Olafa.
No.
A jestem taki, że trafiłem siebie, na pół mam nitra i tyle, nie? I luz. Ja nikomu dupy nie będę lizał, ja się nie będę flexował. A ten ile kto wiecie, tu
No bo tak mi chodzi, stary.
Tak w sumie to ja nawet nie wiem, czy ty ze mną nie przegrałeś, stary.
Jak ty masz nitro na pół? Ja mam z 11 milionów.
Ja mam z 11 baniek, stary.
No ja też.
Moje liczby można podzielić na dwa i tak was rozbałem. Mam 30 milionów.
Naprawdę?
No.
Aha, bez Wardęgi byłbyś nikim, stary.
Jak jesteś przyjacielem Wardęgi, to masz wygrane życie.
10, 7.
Jo! Hollywood, proszę państwa, Hollywood!
1, 9.
Co ty liczysz, stary?
No stary, przegrałeś, ostry wygrał.
Liczy, kto jest 3.
Wypłatę swoją liczy.
Jest
Śmieszne jak twoja wypłata.
Stary, no rozjebałem się!
Plus 2,5.
Ty jaki ty jesteś lecz, tak się napalałeś.
2, dobra, ja wam policzę, bo jestem dobry z matmy. 12 200, 12 300, 12 400 ty masz.
A ty ile masz? A do czajnika idziemy.
2, 3, 4, czy 12,5 minus 1,5, czyli ma 11. A ty masz ile?
No dobra, zagrajmy Olafa w takim razie i rozstrzygnie się.
Zagrajmy, a ciekawe co na to Olaf.
Ale Olaf jak sama nazwa wskazuje jest gówno warty, stary.
Uuu.
Kto pierwszy przyniesie Olafa, który, bo my go zostawiamy tu na boisku i zrobi sobie z nim zdjęcia na Instagrama, zrobi hashtag znalazłem Olafa S.
W sensie Justek wyśle.
Nagra z nami odcinek. O, z Olafem nagra odcinek.
Udział w odcinku, no. To zawozimy go do Olafa.
No z Olafem.
Do Olafa go załóż.
Zawozimy widza do Olafa. Taki
Ej, dobre. Ale Olaf nie będzie o tym wiedział.
On i tak cię nie ogląda, stary.
No.
No.
Kto się ogląda w ogóle, stary?
To po co my tu występujemy?
Nie wiem, dobra, idziemy.
Nie wiem w sumie.